Witam serdecznie, mysie, pysie. Prosto spod prysznica wróciłem, żeby nagrać dla was odcineczek, a nagrywamy oczywiście na najlepszej stronce C S G O Skins. Pamiętajcie, iż jest to strona dla osób tylko i wyłącznie pełnoletnich, także zaczynajmy. Pamiętamy o kodzie T O M, daje wam dwa złote dziesięć groszy na start i dziesięć procent bonusu. Można również doładować sobie skinami swoimi z Counter Strike'a, naklejki i skrzyneczki również y, tutaj można sobie wrzucić, serdecznie polecam, a jeśli ktoś doładuje z kodem T O M, to ma szansę zgarnąć fajny prezent, minimalna wartość to dziesięć złotych, sporo osób wygrało i na pewno sporo jeszcze wygra, także serdecznie polecam. I to byłby ten wstęp nasz kochany. Mam nadzieję, że dobrze mi poszło, słuchajcie, sporo osób pisze, że tęskni za Peworem i Tokio, ja też tęsknię, ale, ale bawimy się na C S G O Skinsie i tutaj również jest y, fajnie. Mamy troszkę budżetu, ale zanim do tego przejdziemy, to rozlosujemy sobie zwycięzcę z poprzedniego odcinka na szybkości. Proszę bardzo, wybieramy, uwaga! Poko, poko, poko. I zgarnia skinek Kawal siedem, fajna, T M-eczka fajna. Gratulacje, byczku. Pamiętajcie, żeby mieć trade ofertę w swoim opisie na YouTubie. I ja już przygotowałem kolejny skin na ten odcineczek. Pamiętajcie, żeby zawsze łapka w górę, good, good i komentarz, komentarz, no i kod T O M opcjonalnie. Pamiętajcie, żeby mieć osiemnaście lat. Nie trzeba, ale jeśli ktoś by chciał z kodem T O M działać, to polecam. Odbieramy Decimator, oczywiście M cztery A jeden Pogromca, także odbieramy ją sobie i jest ona do zgarnięcia w tym odcineczku. Good luck and have fun. Mamy troszkę budżetu. Ktoś już tam w komentarzach, kurde, czytam, że to jest karma. Karma, że opuściłem Pevorę i Tokio, ale dołączymy tutaj do Kubusia skrzynki z Holiday. Także na początek, na początek dobry bitewka z widzem. Na razie web w web, ale tutaj te ostatnie skrzynki chyba yy, będą tutaj robić różnicę na trybie boost. Ok. No web w web, jak wygra ziomuś, to będzie fajnie. O proszę, jaką emeczkę trafił wariat. Gratki, byku. Good, good. No. I fajnie, widz wygrał. Tutaj dołączymy jeszcze do wariata. Ja widzę, że teraz y, odcineczek z widzami będzie normalnie kręcony. Tylko czy on doda bota, czy będziemy musieli się stąd ewakuować? Zostawimy sobie bitwę, zobaczymy, co się wydarzy. Natomiast my przejdziemy sobie teraz do swoich bitew. Moi drodzy, tu chyba trzeba po prostu trybem Jester zajechać, tak mi się wydaje. Więc wrzucamy sobie Beast Case sześć razy, Santa Bag raz, a nie, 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 to jest too much, too much, pięć razy i dajemy Underdog. Teraz wiem, że musimy same chujowe skiny dropnąć. Także lecimy. Oby najgorsze, oby te, które mają... Które mają... Ej, czekaj, jest potencjał, proszę! Alex, come on, you can do it! Nie, kurwa, co się wyjebało? Nie no, druga, druga poleciała, co jest? No i chuj. No i zobacz. Kurwa, powiem wam, że na trybie Shared, na trybie Shared by to poszło, ale taki zwrot akcji, dwie meduzy, Dragon Lore, pojebane rzeczy, pojebane rzeczy. Z tej bitwy wychodzimy. Nikt nie chce zacząć, to nie. Robimy nową bitwę, no i co? Fajna, fajna ta skrzyneczka Beast Case, ale ja bym zajechał, ja bym zajechał porcelanką na trybie Boost. Pięć razy, proszę bardzo, znowu. A dajmy teraz standardowo, standardowo na trzech. Kurwa, powiem wam, że mam coś pecha do tych underdogów. Zawsze jak go wybiorę, to nie wiem, co się dzieje, ale przepotężne lecą skiny. Bowie Freehand. Okej, na razie web w web. No i proszę bardzo. I jest wszystko jasne, ja po prostu... Ja... I to jest Gungnir! Gungnir, nie Meduza, zobacz! Jaki niebieski setup tu leci, proszę państwa! Mówiłem, że trzeba, trzeba próbować do skutku. Kurczę, tylko Battle Scarred, Battle Scarred, ale zgarniamy to. No i moi drodzy, we are the champion! We are the champion! Pyk, pyk, pyk. Mamy to, mamy to, moi drodzy. Aż mi zaczęło gniazdko swędzić. Ach, nie zdążyłem, nie zdążyłem. I co? Standardowo tokeny przy dołączaniu do bitew można sobie wymienić na jakieś fajne skiny. Ja sobie wezmę Flip Knife'a. Fiu, fiu, fiu. Pamiętajcie, żeby zaglądać na Twitcha. Tam również są kosy i skiny do zgarnięcia. A my lecimy Amethyst Case. No i co? Jak tak leci? Porcelanowa skrzyneczka na trybie Jester. Cztery razy Underdog. Próbować trzeba do skutku. Ja już jestem zadowolony, uśmiechnięty, picobello. Tylko pamiętajmy, że to underdog. Żeby nic tutaj się nie odlianie pawliło. Fiu, fiu, fiu. No na razie tutaj Isamu, bot Isamu.
Nie chcę. Pamiętajcie, żeby z kodem T O M działać. Gdyby ktoś chciał, ok. Doppler Ruby. No i tutaj co się wydarzy? O Jezus, o Jezus, o Jezus. O Matko Bosko, Matko Bosko. Nie chciało dać, nie chciało dać. Przejdziemy sobie do zwykłych skrzyneczek. Chyba jeszcze nie robiłem openingu z procentowych tutaj y, Rubich. Ja szczerze y, nie lubię takich skrzyneczek, ale możemy spróbować. Zakręćmy troszkę. Może Ruby. Nie, to jest niesamowite, ty. Tu masz czacze? Co? Co jest? <laughs> No nie uwierzę w to. Doppler Ruby. Kumasz. Za pierwszym razem na trzy skrzynie. dwa procent. Ten odcinek to chyba na razie najlepszy mi się wydaje. Najlepszy! Macie też tutaj Desert Hydrę i Marble Fejdzik. Ale ja tutaj wlecę w stickersy. Mamy sticker Titan. Nie jest to holo, jest to zwykły, więc tutaj też spróbujemy swoich sił. Jak dzisiaj tak kurwa sypie, to ja tutaj chyba Tytan poleci zaraz, Titan. Też razy tryb Jester trzy razy, uwaga, boom szakalaka. No i dupa blada, nie poleciało. Tutaj Lipton, ale zakręćmy jeszcze raz śmigłem. Nine. Luminosity Gaming może coś? Nie. One more time, please, for me. Thank you. Titan? Nie. Fuck you, fuck you, fuck you. Jeszcze raz. No nie, naklejki nie. Nie. Nie chcą dać. Zobacz, co za Franca. Co za Franca. Yy, co? Pamiętajcie, że tutaj przy doładowaniu dostajecie również punkty albo przy otwieraniu świąt tych eventowych skrzynek i można je sobie wymienić na jakiś fajny skin. Serdecznie polecam. Może wam się coś przytrafi fajnego. I moi drodzy, moi drodzy, co? Kończymy chyba takim fajnym, miłym, bardzo sympatycznym dropem. M dziewięć Doppler Ruby, Gungnir, Szapopa. Pamiętajcie, żeby działać z kodem T O M. My się widzimy w następnym odcinku. Pamiętajcie, że cały czas giveaway jest. Zostawcie komentarz i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Adios, amigos.